Cześć, tu Sabina z Neuroatypowych. Dzisiaj będę mówiła Wam o mojej drodze do diagnozy. Zostałam zdiagnozowana w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli trochę ponad rok temu. I mimo że jestem autystyczna przez całe moje życie, to nie wiedziałam tego tak naprawdę do niedawna. Zmagam się z problemami natury zdrowia psychicznego, odkąd właściwie pamiętam, natomiast w liceum już zaczęłam brać antydepresanty. Oczywiście nie została zdiagnozowana mi depresja, tylko po prostu a objawy depresyjne, no to antydepresanty, no co za problem. No i przez lata chodziłam na różne terapie, brałam antydepresanty i e, obydwa to są bardzo ważne narzędzia, e, jak się człowiek troszczy o swoje zdrowie psychiczne, natomiast e, brakowało mi tego, żeby ktoś zatrzymał się i zastanowił, czemu ktoś, kto tak jakby próbuje poprawić swoje zdrowie psychiczne, cały czas ma z tym problemy, czy, czy nie trzeba spojrzeć głębiej, nie trzeba zobaczyć, e, czy nie stoi za tym jakieś zaburzenie. Stwierdzali, że nie, to nie objawy depresyjne, nie ma objawów um, dwubiegunówki, ani objawów borderline'a, no to jakby co to może być? No po prostu atypowa depresja długotrwała. I już. Jakieś dwa lata temu oglądałam sobie YouTube'a i natrafiłam na film, w którym autystyczne kobiety opowiadają o swoich doświadczeniach i jak autyzm się u nich objawia. I wtedy wiedziałam, że coś jest na rzeczy. Ym, I wtedy zaczęłam po prostu czytać więcej o autyzmie u kobiet, zaczęłam um, czytać o kryteriach diagnostycznych i właściwie bardzo często przy dorosłych osobach najpierw musi być autodiagnoza, zanim cię zdiagnozuje specjalista, no bo tak naprawdę bardzo mało z nas ma ten przywilej, że pójdzie do psychiatry z problemami, ze zdrowiem psychicznym, z depresją i psychiatra powie: przebadajmy cię pod kątem autyzmu. No, po prostu raz na milion lat to się zdarza. Jak już byłam w miarę, w miarę przekonana, że to może być to, to szukałam ośrodków diagnozujących autyzm u dorosłych i nie ma ich tak wiele, a poza tym e, większość z nich jest płatna, dlatego że e, bodajże w Łodzi można w Dżinie się diagnozować za darmo, jak się jest dorosłym, ale trzeba czekać bardzo długo na, na swoją kolej. E, na szczęście mieszkam w Warszawie. W Warszawie jest sporo placówek, które za um, sporą, sporą kwotę, ale przeprowadzają bardzo um, dokładnie to badanie. E, tak samo jak Ida i Ula diagnozowałam się w Autism Startup i tak naprawdę po dwóch, trzech miesiącach, odkąd się zapisy, odkąd przyszłam na pierwszą wizytę, to już miałam swoją diagnozę.
To była naprawdę dla mnie ważna rzecz. I co prawda przez jakiś czas się męczyłam z poczuciem impostora, syndrom, syndromem impostora, że czułam, że może, może ja sobie wmówiłam, może jakoś zmanipulowałam te badania, ale no jednak em, im dłużej mam, siedzę z moją diagnozą, im więcej autystycznych kobiet poznaję i im więcej się dowiaduję o, o autyzmie, tym coraz bardziej jestem pewna, że jestem autystyczna i że to po prostu była no syndrom impostora, no jakby, żeby mieć syndrom impostora, to nie można być prawdziwym impostorem, tak. Jak e, spotkałam, poznałam Idę e, na spotkaniach dla autystów i e, Ida wspomniała, że robi ten, robi swój Instagram, o, jakby gdzie przedstawia siebie jako autystyczną kobietę i że chciałaby rozszerzyć swoją działalność na YouTube, to ja stwierdziłam, że jestem bardzo zainteresowana i później dołączyła do nas Ula, a potem Aura i bardzo dobrze, fajnie się nad tym pracuje i cieszę się, że mogę zwracać to, co pomogło mi, że ja zorientowałam się, że jestem autystyczna po obejrzeniu o tego, jak inne autystyczne kobiety mówią o swoim autyzmie i teraz mogę robić to samo dla kogoś innego i bardzo mnie to cieszy. I jak wam się podobało, to dajcie lajka i zasubskrybujcie. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Mam tutaj bakłażana. Bakłażan jest fajny. Oczywiście film był po angielsku, ale mi to nie przeszkadza. <laughs> Bardzo lubię oglądać e, po angielsku filmy. To jest w ogóle nieważne, nie wiem po co to mówię. I um, więc...
Jeszcze check the mic test. A,